Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Carmageddona, czyli naszego smarowania jelitami po asfalcie, a jak teraz widzicie również i po śniegu. Co się zmieniło od naszego wczorajszego odcinka? Trochę poszedłem do przodu, jeżeli chodzi o top. Jesteśmy teraz na dwudziestym siódmym miejscu, jak widzicie. Eee, co jeszcze? Jeżeli chodzi o warsztat, tutaj nic się nie zmieniło. Nadal e, mamy maksymalny poziom czwarty, ale zmieniło się coś, jeżeli chodzi o pojazdy. Doszedł mam nowy pojazd, którym teraz pojedziemy. Eee, tak, ty już, tych już mieliśmy mistrzów. A oni tak e, trochę e, nie przypadli do gustu za bardzo. Poza świderkiem, którym w miarę dobrze się jeździło. A teraz sobie pojeździmy e, Otisem, czerwonym Cadillaciem jego. Cadillaciem przypomina, przypominającym przynajmniej mi trochę e, Cadillaki i dinozaury. E, taka bajka kiedyś była. No, mniej więcej to pasuje, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczmy, jak bardzo niewygodnie się nim będzie jeździć.
Pięć, cztery, trzy,
trzy, dwa, jeden. Ojej. Rozpędź się, dobrze, uderz go. Jeszcze, dobrze. Tak, wracaj, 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 wracaj. O, możecie sobie popatrzeć, jak wygląda. No, jakby... O, ja się dziwiłem, dlaczego tak... Ojej. Dobra, pierwszy poszedł. Grim jest dość słabym samochodem. Bardzo często pada pierwszy. Od jakiegoś jednego z pierwszych uderzeń zwykle. No, Hammer za to już jest już mocniejszy, chociaż też nie jest jakimś takim specjalnie wymagającym przeciwnikiem. Ajej. No to żeśmy wylądowali. Tam gdzieś muszą być przeciwnicy. Celuj, wceluj, wceluj, wcelowałeś. No może nie jakoś specjalnie. Aj, szkoda, szkoda cholera, że na zimowej planszy testujemy ten samochód. Zimowa plansza jest obciążona pewnego rodzaju balastem e, dotyczącym tego, że jest dużo bardziej ślisko. A postawisz się na koło, postawisz się. Ale trzeba przyznać, że samochód na pewno jest lepszy od mm, tej City. No właśnie, bo musiałem sobie przypomnieć, jak on się nazywał. Aha, aha, trafimy, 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 trafimy. Pięknie, minuta dwadzieścia osiem. O Jezu, policja, policja, my nie chcemy policji.
Gdzie on nam tu jedzie? Za nami są. A to świnie podstępne. Mm, ależ wcelował. O, udało się wcelować. Bałem się już, że w latarnię walniemy. Policja. Standardowo. Oj, ale zrąbałem teraz. Dałem ciała. Dobra. Mhm. No to nas dorwało. A gdzie jest joystick? Czyli hammer. Gdzieś tu zwiał. Skubaniutki. Ale tam chyba był śmieciarz. Jeżeli się nie ruszył. Ruszył się, skubaniec. Chyba że to też był śmieciarz. Tylko... No, nas. Tak, policja potrafi być mocno denerwująca. Mm. Ale policja, ale policja, odwróć się i tutaj mecha będziesz miał czy innego. O, no, no pięknie. A nie, skam to był. Dobra, mech jest czerwony. Zapamiętać, zanotować, zapomnieć, skreślić. Mniej więcej w takiej kolejności. No, to było głupie. On jedzie na mnie, czy pode mną? Pode mną. Jeszcze do tego wróciliśmy. Cholera, coś mi w zębie utknęło. Mm. Uhu. Wow, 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 wow. No to sobie polecimy. No nie wiem, w gruncie rzeczy nie musimy lecieć. Bo i tak przeciwnicy są za nami. A dobrze, że i tak jakieś punkty zdobyliśmy. Wycofaj. Mm, miałem nadzieję, że uda mi się wykręcić, zanim wpadnę. No teraz zanim wyhamuję, to jeszcze kilka zaliczę. Mm, dobra. Mam nadzieję, że tam jest. Jest, jest, bo jedzie. Boom. Pięknie. Co prawda byłoby lepiej, gdyby od razu się zniszczył, no ale nie można mieć wszystkiego. O, ale mnie. Pięknie zniszczony. I mina. Ale to była głupia mina. Mhm.
Trafiliśmy go. Dobra. Wow, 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 wow. Ale nas kręci. Normalnie. Koła poniszczone. Tam poniszczone. Zielone to tam nie, nie tak bardzo poniszczone. Ale muszę przyznać, że jak na razie pojazd całkiem fajny. No. Ach, dobrze nie wcelowaliśmy w ten olej. Jeszcze w oleju na śniegu. Noż ty, no nie da nam spokoju. Nie można się... Noż. To jest najbardziej denerwujące. Jak nie można się rozpędzić, nie można znaleźć kątu, kąta, z którego będzie można go walnąć. Ładnie. Mm. Nie skręcił. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się teraz w ciebie ładnie rozpędzić, że nie uciekniesz stąd. Dobra. I idziemy. Jest! Nie zniknął. To gdzie jest jeszcze jeden? O, tutaj niedaleko. Gdzie on pod ziemią jakoś, czy tutaj za tym schowany? Gdzie on jest? A, tu jesteś. Hammer to jest. A co tu policjanci taką tyralierą stoją? Blokują. Uda mi się w niego walnąć? Nie uda. Może teraz lepiej przyceluję. Nie byłem pewien za bardzo, gdzie on jest. O, teraz dobrze wyjechał. Tak, ale nas przewróciło na dach. Napijmy się. I jeszcze raz. A, teraz już ładnie uderzyliśmy. Mhm. Poślizg. O, ale od razu złapał poślizg do niego. Hmm, chyba nie będziemy go mogli walnąć z tej perspektywy. No, najwyraźniej.
Dobra, żeby móc się na niego nacelować.
To boli!
Aj, dostał i zero obrażeń. No żebyście widzieli, jak go nawalałem w poprzednim odcinku, to znaczy w poprzednim wyścigu, przepraszam. Który był tutaj drogą do tej planszy. No to, że on nie dostał wtedy obrażeń, Kina tutaj ze mną była na Skype'ie.
Przepraszam. To boli!
To dziwiła się, co się stało? Nic, nic, kurwa, co się stało? Nic, nic. No właśnie, i tak mniej więcej to wyglądało. Eee, no super. Mm, no. Gdzie on tam jest? Jest tam jeszcze, jest tam gdzieś. Widzę go chyba.
Koniec wyścigu!
Jest idealnie. Zniszczony. Pięknie przycelowaliśmy. Dostało mu się. Zasłużył na to. Całkiem fajny ten samochodzik. Całkiem fajnie się nim jechało. Zobaczymy, czy jakiegoś nam nowego nie dodało. Jeżeli nie, to przyznam, że chciałbym na jakiejś innej planszy go sprawdzić. Tylko ciekawe, jaką teraz planszę będziemy mieli. Czy jakąś, której nie widzieliście, czy też zrobimy sobie przerwę małą na... O, jeszcze raz ta sama plansza. E, no to zrobimy tutaj przerwę w takim razie. Mm, zrobimy przerwę na kilkamy i widzimy się później.
Sukinsyn! Aha! Koniec wyścigu!
Więc wracamy. Wracamy do kolejnej planszy. Tym razem będzie to kopalnia wraków. Bardzo nieprzyjemna plansza. Nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię kopalni w Carmageddonie. Eee, przez, przede wszystkim przez tory, które bardzo wypaczają nam możliwość jazdy. Będę jechać Red Eaglem. Eee, Otisa zostawiliśmy w garażu, dlatego że to nie jest dobra plansza na sprawdzanie Otisa. Zobaczymy, ile czasu nam zajmie ta plansza. Czy udaje nam się przede wszystkim wygrać. Ostatnio mieliśmy z tym problem. Ostatnio, przedostatnio, przedostatnio. Wybaczcie, wprowadziłem błąd. Ehm, tak, i to chyba na tej planszy nawet ten problem był. Czy na innej? Nie, nie, na innej, na innej, na innej. Tak, chcę zawrócić, nie ma zawracania. Dobra, ale najpierw ich tutaj pozabijamy albo i nie pozabijamy. Ajajaj.
Tak. No, patrzcie, dostał i nic. Zero obrażeń, ta za to. Nas walną, oczywiście, jak żeby inaczej. Aj, będę narzekać, będę narzekać na tą planszę, bo jej nie lubię. I to bardzo nie lubię. Jesteś. Dobrze, dostał. A ciebie uda się też walnąć, tak? Uda się. Dobra, to wracamy do Iwana. Iwan, Iwan, Iwan. No, tylko za dziesięć udało ci się uciec. Dobra. Ależ to było zahamowanie. A mówią, że nie mam hamulców. A jednak mam. Dawaj, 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 zniszcz. Dobrze, nie ma już Iwanka. Pierwszy zniszczony. Oj, dodało nam Iwanka. Dobrze. Czy, mm, czyli za tydzień pojedziemy pewnie Iwankiem. Dobra, trzeba się dobrze ustawić. Nie cierp-, no, nie cierpię tych torów. Widzicie, lekki, lekka korekta kierunku jazdy od razu wybija w trzy czy cztery inne cholery. O, idealnie dostał. A skoro się tak ustawił, to my pojedźmy tu. Tak, drobny hamulec. No, teraz to zrąbałem na maksa. Uda się? Idealnie. Pięknie. No, po tych torach się jeździ fatalnie. No, patrzcie, no zero, zero, zero jakiejkolwiek możliwości manewrowania. A ten jeszcze się tak ustawił, że to już w ogóle. Zjeżdżaj stąd. Ustawmy się. Dostał mocno. Mogło to by być mocniej. O, przestawimy się na koło, przestawimy się. Złap go, złap go, złap go. Aj. Jakoś nie wierzę, żeby nam się udało go dorwać, no ale spróbować zawsze można.
Przejechaliśmy po nim, no pięknie. Patrzcie, tutaj bez skręcenia nas po prostu obróciła sobie gra. Ale zaraz, on się tak ustawił. Może najpierw Hammera, bo Hammer jednak jest trudniejszym z tego co... Przynajmniej według mnie trudniejszym. I tak chyba nie wcelowałem w żaden sensowny sposób. Tak, blokujemy się, blokujemy się. Ojej. Jechać, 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 jechać. Wracamy. Może się uda. Naprawmy się. Czy będzie tu jeszcze? Będzie. Ale piętnaście, co to za obrażenie? I patrzcie, jak na złość od razu nas ustawiło tak, że i tak musieliśmy się cofnąć, no bo za dużo czasu by zajęło. Nie, zniszczona Stella. To już trzech mamy zniszczonych. Został jeszcze Hammer. I kto tam jeszcze jechał? Grim? Hmm. Ciekawi, ciekawi, nie? No. Nie wiem, nie pamiętam, kto tam jeszcze jechał, szczerze mówiąc. Dobra, zawracaj. Dobrze. Swoją drogą, gdzie zniknął samochód Iwana? Ktoś wie? Kto go ukradł? Mm. Ajajaj. No, rzecz nas cofnęło, no to niech ich. No patrzcie, walniemy takiego. Mhm. Walniemy takiego i nic mu nie. O, to było ciekawe. Tak. Jak on tu jest ustawiony? piętnaście tylko, ojej.
Co to było? No to... Niech mi ktoś wytłumaczy to cofanie, no. Czasem cofnie tyle co nic. Czasem tak jak teraz cofnie o pół mapy prawie, no. Tak, tak, wiem, że pół mapy to była przesada, no ale kurczę. Ileż można? No. Tak, albo tak jak teraz mnie po prostu przesunie. Bez możliwości wpływu na to, co zrobi. Mam nadzieję, że uda nam się go szybko zniszczyć. O. Nie cierpię, nie cierpię map kopalni. No, teraz jest dobrze ustawiony. Może damy radę? Ło, ale zrąbałem. Tak, dla odmiany to był mój błąd, nie gry. Ja niepotrzebnie skontrowałem. Zobaczcie, jak mało obrażeń dostanie, no. Mhm. No to jak już zobaczyłem, że tam pojechał, to mogłem sobie pomagać. No nie mówcie, że tam wra... wrócił. No kurza jego... No. Patrzcie, no. Człowiek chce po prostu skręcić, no nie dadzą. Mhm. Tak, i teraz oczywiście tak pojechał, że go... No. A. Dogoń nas. Idziemy za tym, co przeżył. Co tam sobie jedzie? O, o, no to teraz to... Jak się skupiam na tylu rzeczach naraz, to ja sobie mogę pomarzyć. Wow. Aleśmy to zrąbali. Tu się mogę tak rozpędzać, dlatego że... No właśnie. Jest tutaj taka ścianka, która mówi nam... No teraz... No jak zwykle, no. Kiedy trzeba, to nie idzie. Kiedy nie trzeba... O Jezu, jak on się będzie pchać. Gdzieś go tam musieliśmy zgubić. Po drodze. A, tu jest. No, ale udało nam się zderzyć z Hammerem chociaż. A, no, tak.
No nie. Hammer. Nie żyje, dobrze. To został nam tylko ten, który nie pamiętam jak się nazywa. Hmm. Pamiętacie może? Jak on się nazywa? On się nazywa Stoję pod ścianą i mnie, wy mnie nie wcelujesz. Ajej.
To boli!
Wiem, trochę długa nazwa i dziwne, że w angielskojęzycznej grze, nawet spolonizowanej, tak go nazwali. No bo nazwa jest oczywiście oryginalna. Jezu, no. Jedziesz tu, jedziesz, jedziesz.
To boli!
Stał sobie tyłem do nas, no. A nawet nie tyłem, bokiem. Żeby czasem nie można... No obróć się.
Przepraszam. Sukinsyn!
Nie mogę, do wody wszedł. O, my jesteśmy na dachu. Przecież w wodzie to jest mordęga, no nie mogę. Co za perfidia. Czy mogę teraz wypchnąć z tej wody? Znaczy, jakim cudem on się pojawił za nami? No sz... Wycofuj, wycofuj. Gdzie ty jedziesz, no? No to wyjedź z tej strony. Tak czy siak wyjedź z wody, no.
Kontrolny.
Policja. Po co nam tu jeszcze policja? Jedziesz czy za nami? Jedziesz, dobrze.
To boli!
Mówię, po co nam tu policja? Mm.
Znów paciorek.
Spojrzałem na mapę. No super. Dobra, czołowe. No i po tym czołowym ląduje na ziemi, no.
Mamy!
Ale helikopterek. Policja, no spadaj policja. <laughs> Mam nadzieję, że... Tak, znowu nam się wyłączył dźwięk, no. No spadaj, policja. No kurde, byśmy mieli na czołowe, to nie, policja musiała wjechać. Przesunąć. Pięknie. W końcu, w końcu koniec. Aj. Wybaczcie, ale naprawdę nie lubię tych podziemnych plansz. Akurat tak wyszło, że nam kazano w nią zagrać. No i na to nie poradzimy. Mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się podobał. Ja przyznam, że już z wytęsknieniem zaczynam powoli patrzeć na Carmageddona dwójkę. Ale na to przyjdzie czas. Myślę, że w przyszły weekend już będziemy kończyć tą serię, najdalej w połowie jeszcze następnego, ale to zobaczymy, to, na to jeszcze, jak powiedziałem, przyjdzie czas. Jeżeli odcinek wam się podobał, łapka w górę, nie podobał się, łapka w dół, ale zawsze poprzyjcie to komentarzem, bo jak nie, to... Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, mój kanał, subskrypcja, będziecie na bieżąco, będziecie wiedzieć wszystko. To jest właśnie miejsce dla was. Na dzisiaj ode mnie tyle. See you all!